W świecie mody, pełnym błysków fleszy, wielomilionowych kontraktów i niedostępnej dla wielu codzienności, niewiele nazwisk budzi tak jednoznaczne skojarzenia z klasą, ponadczasowym stylem i autentycznym zaangażowaniem jak imię i nazwisko Anji Rubik. Choć jej obecność na wybiegach największych stolic mody, od tętniącego życiem Nowego Jorku, przez romantyczny Paryż, aż po luksusowy Mediolan, wydaje się oczywistością dla każdego miłośnika haute couture, to jednak za tym zjawiskiem kryje się znacznie więcej niż tylko perfekcyjna uroda i świetne geny. Anja to postać z krwi i kości, kobieta, która nie tylko odniosła spektakularny sukces w branży modowej, ale także konsekwentnie budowała swoją tożsamość jako aktywistka, edukatorka i kreatywna dusza, która nie boi się poruszać tematów trudnych i niewygodnych. Jej historia rozpoczęła się w Rzeszowie, mieście położonym na południowym wschodzie Polski, gdzie przyszła na świat dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Już jako dziecko zdradzała wyraźne zainteresowanie wszystkim, co związane było ze sztuką i estetyką. Miała zaledwie kilka lat, gdy zaczęła fascynować się nie tylko kolorami i kształtami, ale również ekspresją ludzkiego ciała. Wyróżniała się wśród rówieśników nie tylko nietuzinkową urodą, ale również dojrzałością i wyczuciem stylu, co przykuło uwagę osób działających w branży mody. Wysoka, szczupła, z hipnotyzującymi niebieskimi oczami i chłodnym, ale niepozbawionym ciepła spojrzeniem, miała wszystko, czego potrzebuje przyszła gwiazda światowych wybiegów. Choć życie zawodowe Anji to pasmo sukcesów, które mogłyby wystarczyć na kilka osobnych biografii, to jednak jej historia nie kończy się na błyskotliwej karierze modelki. Wręcz przeciwnie, dla wielu młodych ludzi na całym świecie to właśnie jej działalność poza wybiegiem sprawia, że staje się dla nich autentyczną inspiracją. Anja nie bała się wykorzystać swojej rozpoznawalności, by mówić głośno o rzeczach ważnych społecznie. W dwa tysiące siedemnastym roku powołała do życia platformę edukacyjną sexed kropka p l, która miała na celu przełamanie tabu wokół seksualności i edukacji seksualnej w Polsce. Z jednej strony spotkała się z entuzjazmem i wdzięcznością wielu młodych ludzi, a z drugiej z falą krytyki i kontrowersji. Mimo to nie zrezygnowała i nadal aktywnie działa na rzecz świadomego i odpowiedzialnego podejścia do ludzkiej seksualności. Trzeba jednak zaznaczyć, że zanim Anja stała się ikoną nowoczesnej kobiecości i odważnej aktywistki, musiała przejść długą drogę. Jej pierwsze kroki w modelingu przypadły na czas, kiedy miała zaledwie piętnaście lat. To właśnie wtedy po raz pierwszy pojawiła się na profesjonalnym wybiegu, co otworzyło jej drzwi do świata mody. Przełom nastąpił, gdy postanowiła wyjechać do Paryża, miasta, które od wieków karmi artystów, projektantów i kreatywnych marzycieli. To tam rozpoczęła współpracę z największymi domami mody, takimi jak Chanel, Dior, Gucci czy Valentino, co w krótkim czasie uczyniło z niej jedną z najbardziej pożądanych modelek w branży.
Jej zdjęcia zdobiły okładki najważniejszych magazynów na świecie, od Vogue'a przez Elle, aż po Harper's Bazaar. Jej niepowtarzalna sylwetka mierzy sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i waży około pięćdziesiąt pięć kilogramów oraz minimalistyczny, wyrafinowany styl sprawiły, że stała się ulubienicą fotografów i projektantów. Jej styl, choć oszczędny w formie, zawsze był pełen siły wyrazu. Na czerwonych dywanach prezentuje się z klasą, wybierając kreacje, które mówią więcej niż tysiąc słów, proste w kroju, ale odważne w przekazie. Jej jasne włosy i lodowate spojrzenie podkreślają kontrast między delikatnością a siłą, który uczynił ją ikoną współczesnej mody. Anja Rubik to jednak nie tylko kobieta z okładek i wybiegów, to również autorka i wydawczyni. W dwa tysiące dwunastym roku stworzyła magazyn dwadzieścia pięć, który miał być alternatywą dla mainstreamowych publikacji, miejscem dialogu między modą, sztuką i szeroko pojętą kulturą. Pełniąc funkcję redaktorki naczelnej, zyskała możliwość realizowania swoich artystycznych wizji w nowym wymiarze, a jednocześnie udowodniła, że jest kimś więcej niż tylko twarzą reklam i pokazów. Jej magazyn poruszał tematy istotne i często niewygodne, pokazując modę jako narzędzie ekspresji, a nie jedynie środek do sprzedaży luksusowych produktów. Prywatnie Anja Rubik również przeszła wiele. W dwa tysiące jedenastym roku poślubiła serbskiego modela Saszę Kneżevicia. Ich związek przez wiele osób był uważany za idealny, para pięknych ludzi, związana wspólną pasją, podróżująca po świecie i wspierająca się nawzajem w karierach. Jednak po pięciu latach ich małżeństwo dobiegło końca. Rozwód, który nastąpił w dwa tysiące szesnastym roku, odbył się bez publicznych skandali czy medialnych przepychanek. Para rozstała się w przyjaźni, a Anja od tamtej pory nie związała się oficjalnie z żadnym partnerem. Nie ma dzieci, a swoją energię kieruje głównie na rozwój zawodowy, działalność społeczną oraz realizowanie własnych pasji, takich jak podróże i fotografia. Choć nie zdecydowała się na studia wyższe, jej edukacja była pełna międzynarodowych doświadczeń. Uczęszczała do renomowanych szkół w Polsce, a później kontynuowała naukę w brytyjskim liceum w Paryżu. Dzięki ciągłym podróżom i kontaktom z przedstawicielami różnych kultur, poszerzyła swoje horyzonty bardziej niż niejeden absolwent prestiżowej uczelni. Regularnie bierze udział w różnego rodzaju warsztatach i seminariach, nie przestając się uczyć i rozwijać. Nieustannie inspiruje innych do tego samego, do otwartości, do odwagi w wyrażaniu siebie i do działania na rzecz świata, w który wierzymy. Anja Rubik to nie tylko twarz mody, ale przede wszystkim kobieta z misją. Jej życie to historia o tym, jak z prowincjonalnego miasta można trafić na szczyt światowego sukcesu, nie tracąc przy tym własnych wartości i tożsamości. To opowieść o sile charakteru, odwadze w podejmowaniu trudnych tematów i nieustannym poszukiwaniu sensu w tym, co się robi. Bez względu na to, czy widzimy ją na wybiegu, na okładce magazynu, w telewizji czy na Instagramie, Anja Rubik pozostaje autentyczna i nieprzewidywalna, a zarazem bliska wielu ludziom, którzy widzą w niej nie tylko piękno zewnętrzne, ale przede wszystkim piękno ducha.
Anja Rubik, choć dziś uznawana jest za ikonę światowego modelingu i inspirację dla milionów młodych ludzi, ma swoje korzenie w niepozornym, ale niezwykle klimatycznym mieście w południowo-wschodniej Polsce, Rzeszowie. To właśnie tam, w miejscu, które dla wielu kojarzy się bardziej z tradycyjną polskością niż z blaskiem fleszy i wybiegami w Nowym Jorku, rozpoczęła się historia dziewczyny, która z czasem miała podbić świat mody. Rzeszów, będący stolicą województwa podkarpackiego, to miasto o bogatej historii i silnej tożsamości kulturowej, które na swój sposób odcisnęło piętno na osobowości przyszłej supermodelki. Jednak dzieciństwo Anji nie było związane wyłącznie z tym jednym miejscem, już w wieku około pięciu lat jej życie nabrało międzynarodowego tempa, które z czasem miało stać się jej codziennością. Gdy był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, cała rodzina Rubików spakowała walizki i opuściła Polskę, udając się w podróż, która ostatecznie doprowadziła ich do wielu zakątków świata. Najpierw Anja i jej bliscy znaleźli się w słonecznej Grecji, kraju o zupełnie innej mentalności, klimacie i kulturze. Później przyszła kolej na Kanadę, a następnie R P A, czyli Republikę Południowej Afryki. Te liczne przeprowadzki sprawiły, że Anja już od najmłodszych lat uczyła się elastyczności, tolerancji i otwartości na nowe doświadczenia. Miała okazję poznawać różnorodne języki, obyczaje i światopoglądy, co z pewnością wpłynęło na jej umiejętność odnajdywania się w niemal każdej sytuacji. Te doświadczenia zbudowały w niej osobowość kosmopolitki, osoby, która nie tylko podróżuje, ale żyje w świecie bez granic, dosłownie i w przenośni. Jej edukacja również przebiegała w międzynarodowym duchu. Choć wielu sądzi, że Anja wróciła do Polski, by ukończyć szkołę średnią, prawda wygląda inaczej. Jej młodzieńcze lata, już wtedy częściowo splecione z pracą modelki, upływały głównie we Francji, gdzie rozpoczęła swoją profesjonalną karierę. Mimo licznych obowiązków zawodowych, nie zaniedbała nauki, uczęszczała do brytyjskiego liceum w Paryżu, godząc życie w świecie mody z codziennością nastolatki. To właśnie we Francji zaczęła na dobre kształtować swój wizerunek, podejście do życia i karierę, która później zaprowadziła ją na sam szczyt. Rodzina odegrała w jej życiu niebagatelną rolę. Anja pochodzi z domu, w którym ogromną wagę przywiązywało się do edukacji, odpowiedzialności i pracy. Jej ojciec, Andrzej Rubik, był lekarzem weterynarii, człowiekiem oddanym zwierzętom, z wyczuciem i spokojem godnym lekarza z powołania. Matka, Ewa Rubik, również wybrała ten sam zawód, co sugeruje, że dom Anji pełen był empatii, troski i wspólnego zaangażowania w pomaganie innym, nawet jeśli tymi innymi były zwierzęta. Anja ma także starszą siostrę, Joannę, która choć nie zarządza bezpośrednio jej karierą, odgrywa ważną rolę w jej życiu i zawsze służy jej wsparciem. Ta rodzinna więź, pielęgnowana mimo odległości i dynamicznego stylu życia, sprawia, że Anja, mimo życia na walizkach, nigdy nie czuła się samotna.
To właśnie rodzina, jej wartości i fundamenty wyniesione z domu, pozwoliły Anji Rubik stawić czoła wyzwaniom, jakie niosło ze sobą życie w ciągłym świetle reflektorów. W obliczu międzynarodowej sławy i nieustannego oceniania przez media i społeczeństwo, wsparcie bliskich okazało się bezcennym filarem, który pomagał jej zachować równowagę i wewnętrzną harmonię. Choć jej życie prywatne nie zawsze układało się tak idealnie jak kampanie reklamowe, w których brała udział, Anja nie boi się mówić o swoich doświadczeniach i porażkach. W dwa tysiące ósmym roku poznała serbskiego modela Saszę Kneżewicia, przystojnego, charyzmatycznego i odnoszącego sukcesy mężczyznę, który zawrócił jej w głowie. Ich związek szybko nabrał tempa, a trzy lata później, w dwa tysiące jedenastym roku, para stanęła na ślubnym kobiercu. Ceremonia odbyła się na Majorce, jednej z ulubionych wysp Anji, w otoczeniu śródziemnomorskiej przyrody i bliskich przyjaciół. Choć ich małżeństwo nie przetrwało próby czasu i zakończyło się po czterech latach rozwodem w dwa tysiące piętnastym roku, para rozstała się z klasą i bez publicznego prania brudów. Do dziś pozostają w serdecznych stosunkach i potrafią się wzajemnie wspierać. Anja nie ma dzieci, co nie jest dla niej źródłem żalu, lecz świadomym wyborem. Całą swoją energię i serce wkłada w projekty, które uważa za ważne, zarówno w świecie mody, jak i poza nim. Zamiast życia w tradycyjnym modelu rodzinnym, wybrała intensywny rozwój kariery, działalność edukacyjną i charytatywną, a także pogłębianie relacji z najbliższymi, rodzicami i siostrą. Jej codzienność to nieustanny balans pomiędzy pracą a życiem prywatnym, w którym najważniejszą rolę odgrywają ludzie, na których może zawsze liczyć. Swoje wartości i przekonania Anja często prezentuje w mediach społecznościowych, szczególnie na Instagramie, gdzie jej konto obserwuje ponad półtora miliona osób. To miejsce, w którym świat wielkiej mody spotyka się z autentycznością i osobistym przekazem. Anja publikuje nie tylko zdjęcia z sesji zdjęciowych czy pokazów mody, ale również treści dotyczące edukacji seksualnej, ekologii, praw człowieka i życia codziennego. Pokazuje momenty z podróży, zamieszcza inspirujące cytaty, dzieli się kadrami z życia prywatnego, wszystko to tworzy obraz osoby nie tylko pięknej zewnętrznie, ale również świadomej i zaangażowanej. Jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, Anja nigdy nie była przywiązana do jednego adresu. Jej życie toczy się w rytmie lotów, sesji, spotkań i kampanii. Obecnie jej główną rezydencją jest nowoczesny apartament w Miami, mieście pełnym słońca, palm i kreatywnej energii. Widok z jej okien rozciąga się na lazurowe wody oceanu, co idealnie współgra z jej potrzebą estetyki i spokoju. Jednak to nie jedyne miejsce, które nazywa domem. Z sentymentem wraca również na Majorkę, gdzie posiada nieruchomość, pozwalającą jej uciec od zgiełku wielkich metropolii. To właśnie tam najczęściej się regeneruje, odnajduje równowagę i inspirację do dalszego działania.
Niedawno Anja opublikowała serię odważnych zdjęć wykonanych w ramach nowej sesji dla magazynu Elle Mode. Ich autorką była Kasia Beard, znana nowojorska fotografka, która doskonale uchwyciła luz i kobiecość w sportowych stylizacjach Anji. Choć na okładce modelka pozuje w eleganckim garniturze w kolorze popielatym, to w środku magazynu dominuje bardziej swobodna atmosfera, krótkie topy, wygodne spodnie i stylizacje idealne na letnie dni. Internauci byli zachwyceni, nie brakowało komentarzy pełnych zachwytów, w których Anię nazywano skarbem narodowym, a nawet sugerowano, że powinna znaleźć się na liście światowego dziedzictwa UNESCO. Anja Rubik, mimo upływu lat, nie przestaje zaskakiwać, inspirować i torować drogi kolejnym pokoleniom modelek, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Jest jak żywy pomost między światem sztuki, mody i społecznego zaangażowania, z jednej strony błyszczy na wybiegach, z drugiej nie boi się mówić głośno o tym, co naprawdę ważne.